Cześć i czołem, moi drodzy! Dzisiaj będzie odcinek o sztuce rozmawiania. Jak rozmawiać, żeby nas rozumieli prawidłowo? Jak rozmawiać, żeby nie konfrontować jakichś złych emocji między sobą z pracownikami, żeby przekazywać im dokładnie to, co chcemy im przekazać i żeby oni nas opatrznie nie zrozumieli. Bardzo często w pośpiechu, bardzo często kumulujemy jakieś emocje i rozmawiamy z pracownikami dopiero wtedy, kiedy już naprawdę jest bardzo źle. Nie tą drogą. Po pierwsze, zasada komunikacji jest taka, że komunikujemy się na bieżąco. Nie odkładamy rozmów na później. Nie mówimy wtedy, kiedy już nam się emocji uzbiera tak dużo, że staramy się nie eksplodować. Nie, to już jest, moi drodzy, za późno. Rozmawiamy z pracownikami na bieżąco, rozmawiamy z naszym zespołem zawsze wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Staramy się rozmawiać z nimi jak najczęściej i jak najwięcej. Jak konstruować zdania, żeby nie prowadzić do konfliktów? Są takie zwroty, które powodują, że nasi pracownicy są poirytowani, że ty w życiu zarówno zawodowym, jak i prywatnym jesteś strasznie zirytowany, zirytowana. Po prostu emanujesz wściekłością, gniewem i nieprawdopodobnie targają tobą emocje, które, kiedy słyszysz pewne zdania. To są zdania takie na przykład zaczynające się od takich zwrotów jak bo ty nigdy. I co sobie myślisz? Jakie kurde nigdy? Wczoraj to robiłam, tydzień temu. Jakie nigdy? Albo, bo ty ciągle, nad twoja myśl, jakie ciągle? Drugi raz tak zrobiłam, a ty mi mówisz, że ciągle? Bo ty zawsze... Uuu, będzie źle. Moi drodzy, nie tą drogą. Jak komunikować, żeby nas dobrze rozumieli? Po pierwsze, zaczynać zdanie od ja. Nie od ty, bo to jest przeniesienie odpowiedzialności. Ja przenoszę tą odpowiedzialność na ciebie. Jeżeli mówię, bo ty, to znaczy, że ja się nie czuję w ogóle tutaj w żaden sposób odpowiedzialna, to jest wszystko na twojej głowie. Nie. Moi drodzy, komunikujemy się od słowa ja. Ja. Wyrażamy emocje. Jeżeli jesteś wściekły, to powiedz, że jesteś wściekły. Jeżeli jesteś poirytowany, powiedz, że jesteś poirytowany. Jeżeli jesteś zdenerwowany, powiedz, że jesteś zdenerwowany. Jeżeli jesteś niezadowolony, to powiedz, że jesteś niezadowolony. Wyrażanie emocji jest rzeczą bardzo dobrą. Dlaczego? Bo to, co wypowiedziane, opada z, z uczuć. To, co wypowiedziane, powoduje obniżenie ciśnienia i gniewu. Jest takie magiczne słowo na K, które wyrażane w gastronomii powoduje, że nam wszystkim opadają emocje. Bardzo często się je używa, zresztą nie tylko to na K. Tak samo jest, kiedy ja powiem, że jestem wściekła.
To emocje opadają. Wypróbujcie, moi drodzy. Po drugie, po trzecie w zasadzie opieramy się na faktach. Na danej sytuacji nie wyrażamy się poprzez, bo ty nigdy nie sprzątasz podłogi na koniec zmiany. I co słyszy ten pracownik? Co? Jakie nigdy? Podważasz moją pracę. Robiłam to wczoraj, przedwczoraj, robiłam to w zeszłym tygodniu, a dwa tygodnie temu robiłam to przez cztery dni z rzędu. Ty mówisz, że ja nigdy tego nie robię. Moi drodzy, to, to jest bardzo zła rzecz. Opierajmy się na faktach. Ty wczoraj nie umyłaś tej podłogi, ty dzisiaj po zakończeniu zmiany nie umyłaś tej podłogi. Opierajmy się na danej sytuacji, bo to nie powoduje, to nie powoduje gniewu w naszych pracownikach. Dalej, potrzeba. Bardzo Cię proszę, żebyś na przyszłość podłogę myła po każdej zmianie. Ja tego potrzebuję, dlatego że jak wchodzę rano następnego dnia do pracy, to widzę, że jest czysto, to nie, do, nie dezorganizuję porannej zmiany, otwieramy szybciej restaurację. I bardzo Cię proszę, żebyś to robiła, bo to powoduje, że nie mamy opóźnienia w otwarciu. Wiesz co, wczoraj jak weszłam do restauracji, to byłam wściekła rano, dlatego że zauważyłam, że przedwczoraj po zmianie nie umyłaś podłogi. To spowodowało, że rano już od samego początku złapaliśmy tabakę, bo musieliśmy nadrabiać po, po poranek. Ja Cię bardzo proszę, żebyś na przyszłość tą podłogę myła po każdej zmianie. Dlatego, że to nas dezorganizuje, ja nie jestem w stanie się skupić i już od samego wejścia do restauracji mam zły humor. A nie chciałabym, żeby tak było. Lepiej tak skonstruować to zdanie, niż powiedzieć: ty znowu nie myłaś tej podłogi. Ty nigdy jej nie myjesz. Kurde, no ile razy można Ci powtarzać? Zazwyczaj to my chyba mówimy do tych naszych pracowników tak. A dlaczego? Jak można tak łatwo? Słuchaj, jak wczoraj weszłam do tej restauracji, też mnie po prostu cofnęło i byłam wściekła, bo w całej restauracji śmierdziało, dlatego że nie wyrzuciliście, nie wyrzuciłaś wczoraj śmieci. Po swojej zmianie nie wyrzuciłaś śmieci, dlatego śmierdziało. Ja Cię bardzo proszę, żebyś na przyszłość te śmieci wyrzucała po każdej zmianie. One nie mogą zostawać, dlatego że po pierwsze, poranna zmiana nie jest od tego, żeby sprzątać po poprzedniej, a po drugie, dlatego że w restauracji nieprzyjemnie pachnie, my sprzedajemy jedzenie i to nie jest atrakcyjne dla gości. Nie byłoby tak łatwiej? Moi drodzy, zaczynamy od ja, opieramy się na emocjach i je wyrażamy. Opieramy się na faktach, na konkretnej sytuacji, bez tych zwrotów powodujących wściekłość, czyli ty zawsze, ty nigdy, bo ty ciągle. I mówimy, czego chcemy. Czego to ty właściwie chcesz? Moi drodzy, będzie nam się wszystkim żyło tym, dzięki temu sposobowi łatwiej. Nie będzie błędów komunikacyjnych i nie będzie powodowało to konfliktów. Spróbujcie. Miłego dnia! Cześć!